Witam serdecznie, z tej strony RanVieR i gram Agni. No niestety. Naprawdę ten champion jakoś mi nie podchodzi. Później przypadam za nim. Nigdy mi nim zbyt dobrze nie idzie. Co Kupid? Gdzie oni mają Kupidyna?
Pardon me.
Nie ma Kupidyna przecież. A może o coś innego jej chodziło? Mniejsza z tym. Agni najgorzej mi idzie. Co ten Odyn zrobił? Nie wiem. Oj! Nie lubię Sun Wukonga. Przeciwko nie. Oni mają dość tanki zespół. Odyn, Sun Wukong, Hades. No to będzie bardzo długo. Będą siedzieć przy nas. My musimy ich szybko poobijać i tyle. Co tam jeszcze? No Janusza mają, no to damage jest. Jak Hades złapie, tak koniec. I jeszcze Odyn. No to ja nie ucieknę na pewno. Więc nie mogę zostać złapany przez ani Odyna, ani Hadesa. No Hadesa mogę, ale jak Odyn zamknie ulti Hadesa swoje, to już koniec. I o to właśnie mi chodziło. No leżeć. Nie ma, nie uciekniesz. O. No super, zabijać się kolejnego. No ja pobijam ich. A wy zamordujcie je. Naprawdę nie umiem grać. Przyznaję się bez bicia. Chyba najgorzej mi nim idzie właśnie. Wow, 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 wow. No. Nie fajnie nam to wyszło. A nie. No, zamorduję. Super. No chodź tu. Leżeć. O.
No, i co? Trochę zrobiłeś błąd. Bo po prostu wyleciałeś do nas. No. Dobra, fajnie, odzyskałem trochę HP. No teraz musimy wygrywać, więc... Oj. No co ja z tym zrobił? Po co ja tam wchodziłem? To ja nie wiem. To bo mogłem nie wchodzić. Ale już jest nie to. Ulepszmy to. I to. Ostatnio gram dość dużo w Strife'a. Po prostu uczę się tam grać. Tylko jest, no, taki problem, że naprawdę zauważyłem, że dość sporo osób... O kurczę, wezmę wieżę. Więc sporo osób... Nie mam szans i tak, co bym zrobił? Nie miałem co zrobić. Trzeba ostrożnie, bo... Niestety. Nie mamy nic, co by chwyciło ich na chwilę chociaż. No ten Janusz to naprawdę istna masakra. No leżeć. No. Kurczę, nie wiem, co on myślał zrobić. Ale... No, fajnie. Bardzo fajnie zabija. Odejdź. Bo pożałujesz. Nie próbuj nawet. Mówiłem. No bez jaj, czemu we mnie jeszcze nawala ta wieża? Wow, wow! Kurczę, jego ulti. Nienawidzę go. A, naprawdę jest słabo. Dzisiaj słabiutko mi idzie. Totalnie lamie.
Ale co poradzić. Jestem trochę zmęczony, nie chce mi się za bardzo grać w moby. Bo jak... No ja wiem, kiedy popełniam błąd, że jak kiedy sobie pozwolić mogę na to, aby popełniać, a kiedy nie. I kiedy spotykam lepszych graczy. To wiem, że zbyt wiele nie zdziała.
An ally has been slain.
O i znów nie siedźcie tam, wycofajcie się. No Bastet to nie dziwię się, ma dziewiąty ten.
Rampage!
Dziewiąty chyba tam poziom, czy czegoś opanowania tego czempiona. No ale zabiję ją.
Shut down!
No niestety. Wycofajmy się. Chodź, wycofajmy się. No dobra. Oj, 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 oj. Uciekamy. Nie ma.
Give me strength! An enemy has been slain.
No. I tyle. Kurczę. Aj, złapmy go. No, jest super. No ale dorwał go.
Spree!
Kurczę, naprawdę Agni nie potrafię grać. Ostatnio i tak odpuściłem sobie grę w ogóle.
An ally has been slain.
Moba. Mało co gram w Lola, Strife'a i Smite'a, ponieważ gram teraz Śródziemie Cień Mordoru. Bardzo fajna gra. Fajna jest nawet walka, ale jednak taka trochę powtarzalna już. Po, nie wiem, po 3-4 godzinach trochę to się staje nudne.
An enemy has been slain.
Niestety. No chociaż są tam fajne ten, no klimat jest fajny na pewno. Nie powiem. No dobra. Aha, fajnie, wieża go zabiła. No dobra, chodź tu. A nie mam tego chwila. Tak. No i co? Nie, zbyt wiele nie zdziałałeś tym skokiem. Ja tylko dajcie mi szansę poobijać. Ej! Ale... Gdzie mój team znów?
No. Ej, wrac. No zabijcie go. No bez jaj! Spokój, zostaw mnie. Dobra. Chodź tu, chodź tu. Mam to. No. Wreszcie mogę użyć porządnie tego. No, dobra. Teraz mój. No super. Healujemy się, healujemy, healujemy. No. Pobijać ich jak najbardziej. Jeden za drugim. No i to jest piękne, jak masz asasinów w teamie. Jeden za drugim skacze i aby tylko zabić. Ojej, ojej, oj. Ej, Artemis, wycofaj się. Nie ma sensu. Oj. Oj. Znów we mnie. Dobra. Trochę tył. Ale kto tam został? A, ten. No fajną ma skórkę, piłę. Jakąś maszynę. No fajnie to wygląda. Dobra, poczekajmy, aż się zrespią, no nie? A, to się schowała. Dobra. Ja też się przyczaję. Za murkiem. No chodź. No. No bez jaj, Hades. Nawet źle trafiłem chyba z ulti. Gdzieś postrzelałem, gdzieś tam w powietrze. Pięknie. Naprawdę, cudownie. Naprawdę jestem snajperem jak nie wiem. Dobra, to. Nowe buty sobie kupić, ale to nic mi nie da. Może tak? Dobra. A, przeżyli w czterech, tylko mnie dorwali. No to fajnie wyszło. Jeden za czterech. No ale to jest... Zabójcy są. Co poradzić. Skaczą tam i z powrotem jak zające. Dobra, ja już lecę, biegnę. A ja sobie mogę poskakać. No, tyle mogę.
No i biegniemy. Kurczę, ale długo to będzie trwało. O, dobra. Co wychylać tu, więc liczba osób. Dobra.
Barely a cat scratch.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ty. Chodź się obydwoje blisko mnie. No ja bym chciał was wyhealować. O! Widzicie? No niestety nic.
An enemy has been slain.
Dobra, ale nic się nie udało. Odczep się. Kurczę, dobra. No zabiję się już. No ale dobra, ja się wyhealuję. A gdzie reszta? Aha, ten.
Has been slain.
Ten nie wiem po co tam poleciał. No ale teraz musimy się wycofać. No super. No wycofujemy się, wycofujemy. No proszę cię, Bastet. No pewnie, Bastet leci. O. Kill. Mam cię. Ej, nie strasz. Wow, oj, oj, oj. Teraz będzie bolało. Biegiem, ratuj się kto może, goni mnie. Tak, gruba, ja uciekam, spieprzam stąd. A. Aha, dobra, już lecę, już pędzę, już pędzę. No, jeszcze tego. No i trafiłem. No i macie. No fajnie, dobra. No fajnie. Jakoś to wyszło. Dobra. Dobra, aha, leci. Dobra, zniszczmy może wieżę. Ej, zniszczmy wieżę.
Ej, zniszczyć wieżę zamiast to wziąć.
Destroyed a middle enemy
Oczep się. Bij mnie. Bij mnie.
Killing spree.
Kurczę. Nie miałem niestety tego.
Whoa! That was too close.
No, było zbyt blisko. Ale fajnie nam wyszło. No i pierwszy mecz Agni. Wow!
Slain.
Wow, nie, zostaw mnie!
An enemy has been slain.
Oczep się, puść mnie!
An enemy has been slain.
Powiedziałem, że puść mnie.
Deicide.
Dobra. Uj, Hades. No chodź tu, Hades, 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 Hades. Ojej, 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 dobra, chodź tu. Wow! Ja nie widziałem, co się działo. Nie, naprawdę denerwujący ten trochę jest Anhur. Z tym swoim ulti. No ma damage'u na pewno. No składam ten item. No dam jej trochę magika plus HP. No po trochu wszystkiego. Fajny item. No i zacznę. Aha, fajnie. No. Ale fajny, naprawdę skin. Super. Piły tarczowe. Dobra. Co zrobi teraz? A, pewnie. Nawet zabawny jest ten Bóg, według mnie. To dziwnie wygląda. O, i znowu leci. No dobra. No ale to jest dziwne, że przegrywają. Przecież oni mają Wukonga, tanki team. To powinni nas roznosić, robić co chcą, a jest prawda taka, że nie za ciekawie im idzie to. A to. Dobra, lecę. Już biegnę. Już pędzę. Spokojnie. Idzie Agni.
An ally has been slain.
Kurczę, ale on biegnie. Śmiesznie to wygląda. Jak? Po co nachodzi? Ja zawsze wzorowali nim. Dobra. Oj! Oj, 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 uciekaj! Nie ma. Nie dałem się wam. Wow, wow, wow. Dobra. Dobra, nie. Dobra. Tam, ognia. Ostrzeliwać. Dobra, salwę puścimy jeszcze kilka. O! No nie wiem, po co to żeś zrobił. Oj, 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 oj. No niestety. No fajnie.
Uciekam. No i widzicie. Jakoś przeżyję tą grę. Wow. Znów mnie próbuje dorwać. No niestety. No fajnie. Dobra, nie mam HP. Nie mam jak ci uratować. Już, podpalamy go. No i fajnie. Fajnie wyszło. Przeżył. To jest najważniejsze. No, najpierw Feniksa musimy zabić. No bez jaj. No. Kończmy to. Mamy szansę. To już jest easy.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
No i teraz. No i dobra. No to mam nadzieję, że wam się podobał mecz. I do zobaczenia, trzymajcie się.